Wiesz, chyba nikt nie kocha tego lasu tak jak ja. Ej, słuchasz mnie w ogóle?
Tak, słucham.
Nie wydajesz się ostatnio jakoś rozmowna.
Przepraszam. Po prostu chyba dopada mnie jakaś nostalgia.
Ale wiesz, że mnie też? Zawsze, kiedy kończy się lato, czuję taki smutek, jakby ktoś odchodził.
No, chyba rozumiem, co masz na myśli.
Ale przecież ty lubisz koniec lata. Lubisz jesień. Więc przyczyna twojego smutku musi leżeć gdzie indziej. Wiem, wiem, wiem. To przez Bartka. Jest ci smutno, bo wyjeżdża i to bez pożegnania.
No, weź przestań.
Jagoda, przestań ukrywać swoje uczucia. To nic dziwnego, że podoba ci się kolega z dzieciństwa. To znaczy, dla mnie jest to dziwne, ale nieważne. Słuchaj, za każdą zmianą czeka coś dobrego. Tu jest twoja strefa komfortu, ale to tam dzieją się cuda.
Nic z tego nie rozumiem.
Kiedyś zrozumiesz. Jagoda? Ty to widzisz?
Co?
Jeny, Jagoda, czy tobie wszystko trzeba pokazywać palcem? Sosna. Zobacz, jak ona wygląda. Nie wiedziałam, że sosny zmieniają kolory. Jak kameleony.
No bo nie zmieniają. Chyba że są chore.
Co? Na co?
Trudno powiedzieć, ale mam nadzieję, że to nie sprawka kornika ostrozębnego.
A co to za jeden?
Szkodnik. No i większy od drukarza. Atakuje drzewa osłabione suszą i pożarami. No i żeruje właśnie na sośnie.
Co?
Pewności nie mam, że to on, ale właściwie to bardzo prawdopodobny scenariusz. Takie są skutki zmian klimatu. Jak widzisz, Malina, nie każda zmiana niesie za sobą coś dobrego.
Moja biedna sosenka.
Jagoda?
Nie no, jasne. Zostaw mnie z tym martwym drzewem.
Szukałem cię. Chciałem się pożegnać. Słuchaj.
Słuchaj.
Ty pierwsza.
Ja...
Ja też.
A kto się ze mną pożegna? Na pewno nie moja biedna sosna.
Malina!
Idę!
Ach, te pożegnania, tak bardzo ich nie lubimy. Także my, leśnicy, nie dopuszczamy do siebie myśli, że na zawsze mielibyśmy się pożegnać z pewnymi gatunkami roślin i zwierząt. A niestety, z powodu zmian klimatu, przyszłość wielu z nich jest po prostu niepewna.
W 2019 roku Międzynarodowa Unia Ochrony Przyrody opublikowała Czerwoną Księgę Europejskich Drzew Zagrożonych Wyginięciem. Zdaniem ekspertów blisko połowa z 454 gatunków drzew należy do zagrożonych w wysokim stopniu. Spośród gatunków drzew występujących na naszym kontynencie blisko 60% uznano za zagrożone, w tym 15% za krytycznie lub będące na granicy wymarcia.
Może nie grozi nam wizja pustyni póki co, ale zmiana wyglądu naszych lasów wydaje się nieunikniona. Spójrzmy na przykład na jesiona, który już od ponad 20 lat nie jest w stanie rosnąć w zdrowiu i dobrej kondycji ani w Polsce, ani w Europie. Wiele innych gatunków drzew cierpi z powodu wysokich temperatur i braku opadów. Osłabione świerki, dęby, a nawet buki i sosny stają się pożywieniem dla coraz większej liczby szkodników owadzich i po prostu zamierają.
Ale przyszłość nie jest jeszcze przesądzona. Być może sytuacja wreszcie się zmieni i na przykład z jesionem będzie tak jak kiedyś z jodłą. Przed laty wieszczono rychły jej koniec w naszych lasach, a dzisiaj populacja jodły ma się nadzwyczaj dobrze.
Dlatego bez względu na wszystko, leśnicy już od ponad 20 lat gospodarują w taki sposób, aby nasze polskie lasy były zróżnicowane i wiekowo, i gatunkowo. Nawet jeśli przyjdzie nam się pożegnać z pewnymi gatunkami roślin i zwierząt, z pewnością o nich nie zapomnimy.
Windą do lasu. Kampania edukacyjno-informacyjna o zrównoważonym użytkowaniu zasobów naturalnych wraz z modernizacją infrastruktury Nadleśnictwa Oborniki, uwzględniającą potrzeby osób niepełnosprawnych. Drugi etap. Zamówienie współfinansowane ze środków Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego 2014-2020.